Studio Telewizji Kujawy, witam Państwa serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem jest Pan Stanisław Wawrzonkowski, przewodniczący Rady Miasta. Witam, Panie Przewodniczący.
Witam bardzo serdecznie, witam Państwa. Cieszę się, że po jakiejś sporej nieobecności mogę być ponownie u Państwa w studiu i spotkać się i z Panią, i z mieszkańcami naszego miasta.
Panie Przewodniczący, jest Pan bardzo doświadczonym samorządowcem. Pełnił Pan już rolę przewodniczącego, w tej chwili taką też pełni. Był Pan prezydentem miasta. Proszę mi powiedzieć, jak ocenia Pan poziom dyskusji, jakie mają miejsce na sesjach Rady Miasta?
No trudno tutaj o jednoznaczne określenie, bo słowo dyskusja, słowo debata, która wywodzi się z francuskiego słowa debatę, jest to jak gdyby taka ustna rozmowa, ustna dyskusja, ustna, powiedziałbym, narada określona jakimiś specjalnymi ramami, w określonych mowach, replikach, w oparciu o jakiś przyjęty regulamin, w oparciu o pewne ramy, które określają sam temat rozmowy, sam temat dyskusji i sposób jej prowadzenia. Dlatego też, żeby, powiedziałbym, ocenić właśnie poziom tej dyskusji, poziom tej rozmowy, należałoby powiedzieć, że taka dyskusja poważna wymaga przede wszystkim dużej, dużej merytoryczności, dobrego przygotowania, żeby ona odbywała się i dotyczyła sedna sprawy, czyli meritum kwestii, którą się na sesji czy w danym punkcie obrad przedstawia, żeby była jak najbardziej, powiedziałbym, przystępna do tych, którzy to obserwują, to co tych wszystkich, którzy to widzą i mogą na tej podstawie określić sądy.
No właśnie, czy ona jest merytoryczna, Panie Przewodniczący?
No więc właśnie wracając tutaj do tej oceny, można powiedzieć, że nie zawsze ona jest merytoryczna. Często ma taką wadę, że odnosi się zbyt szybko do osób, do personaliów, a nie do tematu, że często, powiedziałbym, mówi się o kimś, kto przygotowywał projekt tej uchwały, czy mówi się o potencjalnym rozmówcy, czy potencjalnym, powiedziałbym, dyskutancie, który ma inne zdanie. Natomiast za mało jest zwracania uwagi na fakty, na interpretację faktów, na zapisy tej uchwały, na zapisy rozstrzygnięcia, czyli na najważniejsze na to, co, powiedziałbym, jest clue tej rozmowy, co z niej ma wynikać, jaki ma być przyjęty ten projekt, jakie mają być rozwiązania i tak dalej. Pod tym względem wydaje mi się, że tutaj by trzeba postawić no, nie najwyższą ocenę. Natomiast z drugiej strony chcę powiedzieć, że Ja wysoko oceniam z kolei aktywność, chęć zabierania głosu, chęć, powiedziałbym, mówienia na jakiś temat, natomiast nie zawsze jest ta merytoryczność i dlatego też ta ocena no, nie może być najwyższa. Poza tym chcę jednoznacznie powiedzieć, drodzy Państwo, że to nie odnosi się do wszystkich radnych. Wśród tych 25 radnych mamy takich, którzy się starają przygotować do sesji, którzy mówią i starają się mówić merytorycznie, do tematu, w ramach określonych ram, ale także by z tej dyskusji coś porządnego, coś dobrego wynikło. Natomiast, powiedziałbym, te wycieczki osobiste, personalne, no to jest minus tej rozmowy i dlatego też tutaj nie można tego ocenić pozytywnie. Poza tym, tak jak to zwykle bywa, jak jest to zgodnie z prawami fizyki, każda akcja powoduje reakcję. Często, jeżeli ktoś zacznie tą dyskusję trochę nie we właściwym kierunku, powoduje to też replikę nie zawsze związaną tematycznie z tematem obrad.
Mówił pan o tym, że bardzo pan ceni aktywność radnych, że chcą zabierać głos, a jednocześnie często nie dopuszcza pan radnych do zabierania głosu, nawet odbiera im ten głos, wyłączając odpowiednie urządzenie.
Nie, no tutaj trzeba się sprostowanie, bo z tym odbieraniem głosu to jest niezupełnie tak. Gdzieś pół roku, rok temu było takie nawet zastrzeżenie ze strony tak zwanej radnych opozycyjnych, że niesprawiedliwie obdzielam tym głosami. I nawet było to wystąpienie w tej kwestii wojewody naszego województwa i my, kiedy żeśmy zajrzeli do protokołów z obrad, to okazało się, że mimo radni opozycyjni no, stanowią mniejszość, to w dyskusji zabierali więcej razy, a więc ten zarzut jest nieprawdziwy. Natomiast jeśli chodzi o to przerywanie obrad, to chcę powiedzieć tak, że każdy przewodniczący każdej debaty, każdej narady, w każdej organizacji, w każdym stowarzyszeniu, czyli ten, kto jest wyznaczony jak gdyby do prowadzenia tej rozmowy, tej dyskusji, ma określone prawa i obowiązki. A więc on musi przestrzegać pewnych reguł, jakie tam są zapisane, jakie są, powiedziałbym, odpowiednie. Dlatego też tam jest określony, powiedziałbym, czas zabierania głosu, częstotliwość zabierania głosu, zabieranie głosu co do tematu i dlatego, żeby nie być malowanym przewodniczącym. Dotyczy to każdego przewodniczącego, nie tylko Rady Miasta, ale także każdej innej organizacji. On ma obowiązek prowadzić debatę tak, żeby ją po prostu przeprowadzić od początku do końca, żeby wyczerpać temat, żeby doprowadzić do finału, czyli do głosowania nad danym projektem uchwał i jak trzeba, to musi także interweniować w zakresie mówienia nie do tematu, nie do rzeczy, do zabierania głosu nie w tym miejscu, kiedy trzeba, zabierania głosu bez pozwolenia, czy nie zwracania uwagi na prowadzącego obrady, czyli przewodniczącego obrad, co do czasu, co do tematu i co do, powiedziałbym, momentu. I niestety wymaga to czasami reakcji polegającej na tym, że mówi się o przekroczonym czasie mowy, o mówieniu do rzeczy, do tematu i czasami zdarza się, że trzeba powiedzieć, że czas jest przekroczony, że rozmowa jest nie na temat i ma się prawo do upomnienia radnego, mówcę, rozmówcę do tego, by się do tego dostosował. Jak się nie dostosowuje, to są odpowiednie zapisy w regulaminie, w naszym statucie Rady Miasta, że przewodniczący ma prawo także w ostateczności po jednym czy dwukrotnym upomnieniu zwrócić uwagę i potem ewentualnie zabrać głos. Nawet jeżeli to nie pomaga, to także wyłączyć mikrofon.
No właśnie, a to wyłączanie mikrofonu to dotyczy radnych opozycji, panie przewodniczący. Tylko i wyłącznie.
No bo akurat tak się zdarza i tak to zwykle jest, że największe właśnie problemy przy prowadzeniu tych obrad mam ze strony radnych opozycyjnych, którzy nie wszyscy, bo tu muszę jednoznacznie podkreślić, że to nie dotyczy wszystkich, tylko niektórych, którzy w ogóle nie reagują na prowadzącego obrady, na to, że on jest obowiązany przestrzegać ściśle ram i regulaminu, nie zwracają uwagi na to, że ktoś przekroczył czas mowy, czy zabiera głos wtedy, kiedy nie powinien, czy po prostu nie reaguje także na zwrócenie uwagi, że po prostu narusza pewne dobre obyczaje i wtedy taka reakcja musi nastąpić.
Panie przewodniczący, ale radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej też czasami ponoszą emocje. Te wystąpienia są takie bardzo osobiste i wtedy nie odbieramy głosu.
Oczywiście, bo jak pani redaktor, no jak <laughs> zgodnie z prawami fizyki każda akcja powoduje reakcję i jeżeli, powiedziałem, jedni mówcy zamiast skupić się na temacie, na sednie sprawy, na meritum, na tym, co najważniejsze, często odnoszą się do autora, powiedziałbym, przedstawianej uchwały albo do swojego, powiedziałbym, kontrmówcę czy zabierającego głos osobiście robi się wycieczki, to powoduje reakcję także z drugiej strony, że tym samym się odpowiada. I dlatego też moim obowiązkiem jest, żeby na to zwracać uwagę, żeby wzajemnie sobie nie przeszkadzano, Wielokrotnie upominam, żeby nie mówiono co do osoby, co do personaliów, a żeby być blisko tematu i wtedy te uwagi idą zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, no ale zdarza się niestety częściej, że dotyczy to opozycyjnych radnych.
Ale również
Zresztą jeśli chodzi o radnych opozycyjnych, to proszę mi wybaczyć, ale ja przypomnę, że ja odebrałem głos tylko jednej radnej i to tylko dwukrotnie, także nie jest to zjawisko absolutnie powszechne, aczkolwiek jest to mój obowiązek, by tych ram debaty wspólnie ustalonej i zapisanej w statucie miasta pilnować.
Ale była też taka sytuacja na jednej z ostatnich sesji, że nie został dopuszczony do głosu uczeń jednej ze szkół włocławskich. Czemu, panie przewodniczący?
Proszę Panią, to wynika w ogóle z zapisu ustawy o samorządzie gminnym i o samorządzie powiatu, w którym to artykule jest zapis, że radny powinien dbać o dobro tej wspólnoty, którą reprezentuje, że powinien utrzymywać ścisłą, codzienną więź między radą, między organem wykonawczym i stanowiącym, żeby ten kontakt był częsty, merytoryczny i to radny ma obowiązek przenosić na forum rady do prezydenta, do wydziałów, na forum rady wszystkie te sprawy, jakie interesują mieszkańców, wyborców. A więc wszystkie apele, rezolucje, uwagi, pretensje, żale, wnioski. I on nie tylko ma prawo, ale także obowiązek wszystkie te kwestie przenosić na forum rady. I nie ma potrzeby, by to czynił w jego imieniu ktoś z obywateli, ktoś z mieszkańców.
Czy to znaczy, panie przewodniczący, że mieszkańcy nie mają prawa uczestniczyć czynnie w sesjach Rady Miasta?
To nie może być. Proszę Panią, zgodnie z jawnością obrad mieszkańcy, wyborcy mają prawo uczestniczyć w obradach, natomiast nie mają prawa zabierania głosu, bo proszę sobie wyobrazić, gdyby tak było, to do każdego tematu, jeżeli byłoby tych chętnych do zabierania głosu ze strony mieszkańców wielu, czy bardzo wielu, to niemożliwe byłoby przeprowadzenie, powiedziałbym, sesji w określonym czasie, wykonania obowiązku rozpatrzenia wszystkich punktów, tylko byśmy utknęli w debatach, w dyskusjach zupełnie niepotrzebnych. To obowiązek radnego. Nie może być tak, że radny zamiast sam wypowiedzieć to, co myśli na dany temat, to, co mu przekazali mieszkańcy, jego wyborcy, Jakie uwagi ma przedstawiać, zgłosić, że panie przewodniczący, w moim imieniu proszę, żeby zabrał głos ten i ten. Co by było, gdyby każdy z 25 radnych przyprowadził ze sobą dwóch, trzech, powiedziałbym, przedstawicieli mieszkańców i prosiłby w jego imieniu wszyscy oni zabierają głos. Jest to po prostu niemożliwe. Natomiast jest taka możliwość i chcę to wyraźnie podkreślić, że obrady w komisjach Rady odbywają się także z udziałem radnych nie będących członkami komisji, mogą odbywać się także z udziałem zainteresowanych i na posiedzeniach komisji wszyscy, także i mieszkańcy, mogą zabierać głos. Wracając do tej sprawy, ona dotyczy tego trudnego problemu likwidacji gimnazjum numer 10 na Zazamczu. To w tym temacie odbyła się wielokrotnie, czy nawet dwukrotnie dyskusja na komisji. Ja spotykałem się z przedstawicielami rodziców. Odbyła się już jedna sesja, na której udzieliłem głosu przedstawicielom młodzieży. Natomiast w tym omawianym przypadku takiej chęci zabrania głosu ten młody człowiek nie zgłosił, wyczekał do ostatniego momencie i wtedy, kiedy nie uzyskał takiej zgody, to i tak, powiedziałbym, głos zabrał. Zresztą jego wystąpienie najlepiej świadczy o tym, że tego głosu nie powinien zabierać, zachował się wręcz skandalicznie. Mało tego, to był uczeń liceum, piątego liceum, który jest w tym zespole szkół numer 5, który nie miał żadnego umocowania formalnego ze strony społeczności gimnazjum numer 10 do zabierania głosu. Nie mógł po prostu zabrać głosu, bo każda organizacja, a także i rada ma swoje, powiedziałbym, regulaminy, których musi przestrzegać. Może ta dyskusja odbyć się w komisjach, a nie na sesjach.
No właśnie, dobrze, że pan wspomina o tych...
Oczywiście, ale ja chcę jeszcze powiedzieć, panie redaktorze, jeden taki moment. Jest w naszym statucie taki zapis, który mówi, że przewodniczący może udzielić głosu osobom spoza rady. Ale to są wyjątki potwierdzające regułę. To są takie przypadki, kiedy my zapraszamy na sesję kogoś znaczącego, ważnego, jakiegoś gościa, którego chcielibyśmy wszyscy wysłuchać, żeby nam na jakiś temat powiedział. Dla przykładu ostatnio rozpatrywaliśmy taki temat sprzedaży gruntu działki pod budowę teleradioterapii, kiedy żeśmy zaprosili dyrektora Centrum Onkologicznego w Bydgoszczy, pana profesora Pawłowicza, i trudno, żeby jemu głosu nie udzielić. On był zaproszony na tą sesję i taki głos otrzymał. I w takich wyjątkowych przypadkach przewodniczący może i powinien udzielić głosu. Mało tego, na sesji mogą być przecież, tak się może zdarzyć, mogą być zaproszeni posłowie, Mogą być zaproszeni radni Sejmiku Województwa Kujawskiego i z grzeczności tym ludziom powinniśmy udzielić głosu, żeby powiedzieli, jak oni reprezentują nas, włocławian, na forum Sejmiku Wojewódzkiego czy na forum Sejmu PRL-u.
Panie Przewodniczący, wspomniał Pan o pracach w komisjach.
Tak.
Każda uchwała, zanim trafi pod obrady na sesji, ona jest jakby omawiana w komisjach. A można mieć wrażenie, że na tych komisjach nie toczą się żadne dyskusje, ponieważ co niektórzy radni jakby po raz pierwszy spotkali się z tym problemem na sesji.
No myślę, że tutaj wynika ta kwestia z pewnego niezrozumienia, bo rzeczywiście taka dyskusja, powiedziałbym, do bólu, do sedna, do dna powinna odbyć się na komisji, bo na komisji problemowych, których jest kilka, są autorzy przygotowywanych projektów uchwał, którzy dysponują wszystkimi faktami, materiałami źródłowymi, mogą odpowiedzieć na najbardziej szczegółowe, drobiazgowe pytanie. I chodzi o to, żeby właśnie ten czas, obecność tych ludzi, autorów tych projektów uchwał wykorzystać do końca, żeby mieć przeświadczenie, jak zachować się na sesji. Czy będziemy głosować za, czy będziemy głosować przeciw, czy nie mamy zdania i wstrzymamy się od głosu. I czyli gro tej dyskusji, jeszcze raz potwierdzam, powinna odbyć się na komisjach. Natomiast na sesji to powinny być wystąpienia klubowe, oczywiście niektóre jakieś poruszone tematy, które być może nie były poruszane na komisjach. Na przykład tej dyskusji na sesjach powinno być dużo, dużo mniej, bo sesja jest od tego, na tym swoim plenarnym posiedzeniu od tego, żeby przede wszystkim podejmować, przyjmować przez głosowanie projekty uchwał, które regulują poszczególne dziedziny życia w naszym mieście.
Panie Przewodniczący, z reguły sesje odbywały się raz w miesiącu. Od grudnia takowej nie było. Czym jest spowodowana tak długa przerwa?
Pani redaktor, w naszej tej konstytucji samorządowej, czyli w naszym statucie mamy zapisane, że zresztą tak to wynika z ustawy o samorządzie gminnym, o samorządzie powiatowym, że sesja powinna się odbyć przynajmniej raz na kwartał. Zwyczajowo tak się utarło, że my odbywamy tę sesję raz w miesiącu. Ale ten raz w miesiącu wynika nie z faktu, powiedziałbym, takiego czy innego upodobania, tylko z faktu, powiedziałbym, materiałów czy ilości projektów uchwał, które mamy do rozpatrzenia i do przyjęcia. I tak z reguły się zdarza, że co miesiąc akurat ilość tam 20 czy 30 tych projektów uchwał jest przygotowanych, które trzeba rozpatrzyć. Po ostatniej sesji, która odbyła się 27 grudnia ubiegłego roku, rozpatrywaliśmy między innymi cały kompleks, tam chyba 5 projektów uchwał dotyczących uregulowań dotyczących zagospodarowania odpadów komunalnych, inaczej zwanych, powiedziałbym, uchwałami śmieciowymi. I z racji tego, że była wiedza, pełna była wiedza, że ta ustawa o tych rozwiązaniach dotyczących zagospodarowania odpadów komunalnych będzie poprawiana w Senacie Rzeczypospolitej, postanowiliśmy odłożyć tą dyskusję do tego czasu, kiedy nastąpi ewentualna poprawka tej ustawy, żeby potem drugi raz, żebyśmy my nie podchodzili tutaj do zmiany tej uchwały na terenie miasta. I tak się stało, że cały czas czekamy na tą już poprawioną ustawę. Mamy taką wiedzę, że przeszło to pozytywnie przez Senat i Sejm, że podpisał już prezydent chyba 13 lutego. Natomiast ona wejdzie w życie dopiero po 14 dniach od ogłoszenia w Dzienniku Ustaw. I myślę, że to się stanie lada moment i będziemy mogli cały ten pakiet uchwał śmieciowych rozpatrzyć na jednej z najbliższej sesji, konkretnie na początku marca. Ilość tematów, jeżeli będzie wystarczająca, to myślę spowoduje, że w marcu jeszcze będą dwie.
Będą dwie sesje.
Także jest to tylko z tym spowodowane, nie żadnym innymi, powiedziałbym, jakimiś tam niewiadomymi potrzebami czy skutkami. Będziemy obradować tak, żeby na bieżąco uchwały przygotowywane przez organ wykonawczy, jakim jest jego prezydent i jego urząd, żeby były na bieżąco omawiane, analizowane i głosowane pod głosowanie, żeby bez zbędnej zwłoki te projekty uchwał wchodziły w życie.
I poddawane głosowaniu. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, gościem studia Telewizji Kujawy był pan Stanisław Wawrzonkowski, przewodniczący Rady Miasta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani, dziękuję państwu. Do miłego zobaczenia.